Prezydent Jarosław Ferenc zaprasza na Dni Radomska. 1 i 2 czerwca moc atrakcji w Parku Solidarności. Koncerty gwiazd: Baranowski, Sibul, Filip Lato, a na finał Sylwia Grzeszczak. Ponadto lokalni wykonawcy, Wesołe Miasteczko, strefa gastronomii i strefa wystawców. A zaczynamy w sobotę w samo południe. W Zagajniku Skrzata świętujemy Dzień Dziecka. Sponsorzy główni: Drogbud Spółka z o.o. oraz Ardach Metal Packaging. Sponsorzy wspierający: Ontex Polska, PGK Spółka z o.o. Partnerzy: OSM Radomsko, Frigo Logistics, AMB Budownictwo, Anmada oraz Domax. Patroni medialni: Dziennik Łódzki, ePiotrkow.pl, Gazeta Radomszczańska, Lokalna News, Puls Radomska, Radomsko24.pl, Radomsko Nasze Miasto.pl, Spot Radomsko, Strefa FM, Radio Łódź oraz TVP3 Łódź.